Dobra. Okej, kontynuujemy. Co tutaj ostatnio się działo? Pamiętam. Dostaliśmy ten kryształ od tego krasnoluda.
Brok, what do you know about the serpent in the lake?
I know he's too damn big.
All right.
Okej. Troszeczkę sobie też tutaj chyba poulepszałem ekwipunek i myślę, że możemy sobie teraz już kontynuować. Chyba wchodząc do tej bramy. O kurde, no powiem wam, że graficznie ta gra jest po prostu boska, nie? Tutaj możemy podróżować. Nie wiem, o co chodzi jeszcze z tym podróżowaniem, no ale okej. Sklep Broka. Okej. Nie umiem podróżować. Jeszcze raz. Ja chcę tu. Jak tu iść? Kółkiem też nie. Czy zwierzyłem... Jak? Zwiedziłeś wieżę w Midgardzie. Nie mam pojęcia. Okej, czyli tak naprawdę chyba musimy szukać takich punktów. Bo punkty mistycznych bram mamy tylko jeden, zobaczcie. Czyli to chyba nie możemy tutaj jeszcze z tego korzystać. Bo będziemy mogli z tego korzystać dopiero chyba jak się zdobędzie kolejny punkt. Musimy kontynuować piechotą. Dobra, czyli przed siebie. Trochę powiem szczerze, że... A tamten kruk to co to jest? Okej, to był chyba zwykły kruk. A to była mewa w ogóle, <laughs> nie kruk. Myślałem, że to jakiś biały kruk, taki wiecie, unikatowy i w ogóle.
Bo tutaj akurat wczoraj sporo popływałem i sporo pozwiedzałem. O, rybcia. Czad. Tutaj sporo pozwiedzałem ostatnio. Więc chyba tutaj musimy teraz iść. Coż to? O! O kurde. Co tu się wydarzyło? Gdzie ja się pojawiłem? Co to jest?
What is this?
A horn. Here's the end.
Can we blow into it?
Without knowing the outcome?
Well, we usually push every button, pull every lever we see.
Outcomes we can predict.
<laughs>
No, this is something else. We must develop your instincts.
Okej, czyli no widzicie, ja bym w ten róg już zadał. Okej, ale on zakręca. I gdzie jest jego wyjście z tego rogu? A chyba tutaj, ta góra. No dobra, czyli dopóki się nie dowiemy, co ten róg robi, to chyba w niego nie zadmie nasz Kratos. Biegnijmy tam. Wydaje się, że to jest chyba dalsza część naszej ścieżki. O kurde. Atreus nabrał pewności siebie w walce i będzie teraz pomagał Kratosowi, atakując wrogów, kiedy nadarzy się szansa. Jego zdolność można ulepszyć w zakładce umiejętności.
I'm not ready! I'm ready! Almost ready!
Dobra, na tych trzeba uważać, bo oni wybuchają. Okej, ten jeden akurat nie. Wow! Kurde, zatruł mnie, co za dziad.
With luck, that tower leads through to the mountain.
I'm ready.
Dobra. Kurde, trzeba... O! O Jezu, jak ja nienawidzę tego rzucania. Jakoś tak może... Prawie. Ech, kurde.
<laughs> Dobra, może kiedy indziej. No nie trafię nigdy.
I can't translate this without the whole cipher.
Dobra, tutaj możemy zejść na dół. Otworzyć tą skrzynię. Och, kurde, podoba mi się to jego otwieranie. Tu możemy jeszcze otworzyć. No i możemy chyba otworzyć te gigantyczne wrota. Oj, dużo ich tu jest, kurde.
Almost ready.
Dobra. Pięknie. A, i mogłem tutaj któregoś zabić. No nie, nie musiałem. Spoko.
I told you, we should come back with the cipher.
A tu?
I still can't read these.
No to co tak cienko? Młody, kurde. A to? Gdzieś bym sobie tu rzucił w coś. A tam się świecą, zobaczcie, te kryształy. Tam się świeci, może trzeba go zniszczyć. Nie bardzo. Dobra, to idźmy tutaj. Tu możemy iść na pewno.
Here, boy. Another one.
Dobra, pięknie.
It's the World Serpent. He's so much bigger than I imagined. Oh, look, he bit Thor. Or will bite him. Looks like.
Okej. Zdobyliśmy kolejny ołtarz. 3 z 10, czy tam z 11. Tak, no tutaj te zadania poboczne bardzo chętnie bym...
What is that? It smells awful.
Poison.
Okej, czekajcie. Rzucaj toporem w plugawe pale, aby je zamrozić. Okej.
No dobra. Bardzo spore ułatwienie to jest tutaj, kurczę, z tym toporem. On zamraża dźwignię, zamraża jakieś koła zębate. Nawet śmierdzące jakieś kurczę pale nawet śmierdzące zamraża. Okej. O, proszę bardzo. Jakiś przedmiocik poleciał? No jest tam coś. Dobra, tu się można wspiąć. To jest ten kryształ. Co te kryształy robią? To jest ciekawostka.
Whoa, it's a tattooer! Not yet! Tell me when!
O kurde, jak się wyżył. Ja, nieźle. No to mi się bardzo podobało. Dobra, kolejna jakaś skrzynia.
Soon we'll be able to translate those Muspelheim runes.
Pięknie, 3 z 4 już mamy te szyfry. Co to jest to? Co to jest? Okej, z tym się nic nie da zrobić. Ciekawe. Można się tutaj za to wspiąć na górę. Najpierw się tam będę chciał wspiąć. Aha, dobra, tędy się po prostu chyba wraca. <coughs> Czaję. Dobra, to co to jest o to? Może później się wyjaśni. Tymczasem tutaj wejdziemy.
Oh, what were those things?
Ale mi się podoba ta gra. Kurczę, jest niesamowita.
They smell awful.
Your mother called them scorn poles. Poison magic. She was the one who showed me how to disable them.
Plugawe pale, no jak najbardziej.
What?
It's just funny to think of her teaching you something.
Yes.
No dobra, nie wiem, co się jeszcze robi z tymi niebieskimi kryształami. To pewnie się wyjaśni. Idźmy dalej. Przedgórze.
Whoa. Sure is foggy here. Another dwarf. Should we...
No. He is of no consequence.
Hi, excuse me, but, how did you come by that, axe?
That is my concern alone.
And, while I won't dispute that, I know that blade. It was one of ours, but, <laughs> we didn't make it for you.
Step aside.
I can't. See, the woman we made it for, I was, well, I am quite fond of her, and I would be somewhat displeased if it turns out that you did something to her.
<laughs> Jaki odważny.
It was my mother's. She left it to Father before she died.
Face dead? I'm very, very sorry to hear that. She was a fierce warrior and a good woman. Okay. I will make improvements to the axe.
But nobody asked you to.
Well, it's true, but knowing your mother, <laughs> she would have insisted I repair that act of vandalism perpetrated against her axe by my brother.
I knew it! You are Brock's brother. The other half of the brand's here.
The blue one is your brother.
Yes. Though my talents are vastly superior. No boast. I swear to Freya.
Do not undo his work. Improve upon it only.
Yeah, but can you put it down over there? That handle is filthy.
No.
Okay, then. I will just... Oh. Oh.
Fajna ta rękojeść. Nie wiedziałem, że tak fajnie wygląda z bliska.
Oh, is that dried blood? Oh.
So what were you working on?
Oh, that. I call it the Sky Mover. Just up that mountain waits a treasure trove of rare resources. Once I mine it, I'll need a way to bring it all down.
And you know how to fix it?
Not even a little.
No dobra. Prawdopodobnie będziemy musieli tutaj zebrać jakieś materiały, żeby on mógł nam tutaj coś zrobić przy tym toporze. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale jeszcze z nim porozmawiamy, to się zaraz wszystkiego dowiemy.
Did you really make that axe for my mother?
Oh, I'd recognize it anywhere. Ask me. It's one of our best. Infused with the echoing screams of 20 frost trolls. Give or take.
But why her? How did you know her?
She sought us out in the beginning. She was a special woman. She wanted to protect people. I suppose we thought it was a chance to give power to someone who'd use it for good. She even spoke our native tongue. She'd say, Mathurin sem gengur, egen vigum hans.
Gengur I.
That's right. That's impressive. I see a lot of her in your eyes. You know?
Thanks, Sindri.
Don't touch me.
What? I didn't. I won't. I'll come back later.
Be careful where you're going. There's nobody nice out here anymore since all the people left. I mean, I hate to generalize, but mostly they just try to kill you.
Good tip.
I know it's not my business, but if I were you, <laughs> I'd wash off that symbol painted on your neck.
We were told it would help protect us. Was that a lie?
Oh, no, it's a protection stave, all right, but you can't render that pigment into paintable texture without blending it with boar urine. And is that really better than death?
Maybe a little.
Well, it's your neck. Ugh.
Jakiś strasznie obrzydzony jest ten koleś. Dobra, pogadajmy z nim.
Let's get to it.
Kamienie wskrzeszenia są teraz dostępne w sklepach. Kamienie wskrzeszenia można kupić, aby Atreus mógł ożywić Kratosa po śmierci. Wow! Sekiro nam się tu robi. <clears throat> Istnieją różne rodzaje kamieni wskrzeszenia, ale Atreus może mieć przy sobie tylko jeden. Aby kupić inny kamień, najpierw musisz pozbyć się aktualnego. Okej, kamień kosztuje tylko tysiaka. Magiczny kamień, który przywraca Kratosa do życia z niewielką ilością zdrowia. Ciśnij kwadrat, kiedy Kratos umrze, aby Atreus mógł go wskrzesić. Spoko. Na pewno się przyda. Okej, kamień wskrzeszenia już jest. Co tu jeszcze możemy zrobić? Coś pewnie tworzyć, jakieś pancerze,
And what do you have your eye on?
tego typu rzeczy.
Teraz mamy co? Tunika Przysięga Śmierci. A, ale tutaj... Okej, ona może zostać.
What did we miss?
Dobra.
Was there more? Let me think.
Pytanie, czy ten kamień działa za każdym razem, czy trzeba go po każdym wskrzeszeniu odkupować, tak jakby. Ale to najwyżej się dowiemy. Dobra, dawno nie nawalałem samymi pięściami, więc będę chciał to teraz na pewno porobić.
Follow me, Atreus.
On my way.
Mogłem sobie podarować ten klejnot.
Prepare yourself!
Yeah, take that!
Pięknie.
That's the one.
Aj! No, chciałbym tutaj wypróbować moje zaklęcie nowe. O kurde. O, co to jest? No, wylaz ten.
Almost there.
Ach!
Ready. Look out, Father! Sorry, hit.
Chodź tu. Gdzie to jest?
I'm ready.
Okej. Jeszcze jeden?
Father, now's your chance.
Ekstra. Wyszło. Jeszcze raz. Za późno. Aj. <laughs> Hahaha. Aż tak daleka?
Another one down.
Też się da. No i to było kozackie. Bardzo się cieszę, że to sobie wykupiłem. Gdzie on jest? Gdzie jest jeszcze jeden? A, tam daleko, zobaczcie. Zobaczmy, czy do niego dostrzelę. O kurde. Jeszcze raz.
<laughs> Ale moc, kurde.
Whew. Tough stuff.
Już zapomniałem, co my tutaj mamy tak naprawdę. Zaraz sobie będę przypominał. W sumie nie grałem od wczoraj, <laughs> a już nie pamiętam.
Please be careful! I'm still fixing that! Stupid head sheave. Tell me what's wrong with you!
Głupi łysol. <laughs> Ciekawe, czego z bliska nam tego nie powie. Dobra, o co chodzi tutaj? Dlaczego nie mogę tu podejść? Gdzie jest ten zatruty totem? Tutaj jakiś jest, ale to nie jest chyba ten sam. Nie wiem, gdzie jest tamten. Spróbujmy jeszcze od tej strony zobaczyć. O, jest tutaj. Okej, chyba się udało. O, pięknie. Co tu mamy? Miękka stal. Może być. Teraz pójdziemy tutaj. Mam problem cały czas z tym celowaniem. Sprawia mi problemy. Ale piąchami to się tutaj nawala elegancko, powiem wam. Co to jest?
This may need something we don't have.
Chyba młody ma rację. Cholera, wchrzaniłem się w to. Później już... Okej. Dobrze wiedzieć. Czyli tutaj za wcześnie przyszliśmy. Patrzcie, jak mi życie zjadło. Kurde. Patrzcie, jak ten ulepszony talizman mi życie przywraca. Bardzo ładnie. Dobra, to pójdziemy jeszcze tam w prawo w takim razie. No to co to? Aha.
Może się zaraz wyjaśni, o co chodzi. O, widzę cię. Tą skrzynię jeszcze.
You think all dwarves are as weird as Brok and Sindri?
No.
Wonder why they don't get along anymore. I mean, they're family.
Dobra, sprawdzamy listę obecności.
I just tell you how alone, boy.
Kto z nami jeszcze został na streamie.
Okay.
Na pewno widzę Piotra, bo on komentuje. Chciałbym wiedzieć, kto jeszcze z nami jest. Runiczne symbole na tym prostym pancerzu zwiększą wartość czasu odnowienia. Okej. A to aktualnie na biodrach mamy... O, kartofel jeszcze jest z nami, super. I Red Queen, ekstra. Magiczny... Dobra, tutaj chyba... Czekajcie, ja nie zdobyłem runy jakiejś przypadkiem? Nie, to chyba po prostu opaskę zdobyłem. Ten magiczny nabiodrnik. Nabiodrnik, kurde. Serio? Dobra, dawaj to srebro, typie. Tam jeszcze coś mamy. Tam się nie da wejść. Nie wiem, o co chodzi. Tam widzę z kolei możliwość... Okej, po prostu to okej, zamrażamy tamto, żeby dostrzec, jaki tam jest symbol. Dobra, żeby te wszystkie symbole wiedzieć, jak mają być ustawione, bo tutaj widzę, że się przestawia tą symbolikę. Okej, mamy znowu to. To gdzieś trzeba będzie zaraz tego użyć prawdopodobnie. Zaraz to pewnie gdzieś wyjdzie. O, jest tutaj, zobaczcie. No teraz dopiero. Okej. I zobaczmy, co tu jest na tej skrzyni. Dobra, na pewno... Dobra. Na pewno szukamy jeszcze dwóch takich symboli. Czyli takiego P i odwróconego B. P i odwrócone B. Jest. Zobaczmy, czy to to. Tak, jeszcze odwrócone B.
Co tu mamy? A, tu mamy. Tylko chyba nie w tą stronę jest to B. O, teraz jest, dobra. Nie. To jest zwykłe B. A my szukamy odwróconego. O, takiego dokładnie. Powinno być otwarte. Yeah! Geniusz normalnie przemówił tutaj przeze mnie. O, pięknie. Róg krwistego miodu. Jeszcze tylko jeden. I zwiększymy maksymalną wartość naszego szału. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Tu chyba już wszystko odkryliśmy. Możemy iść dalej.